Słuchajcie, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym piątkowym epizodzie dotyczącym kreatywności. Dzisiaj chciałem powiedzieć parę słów na temat produktywności podczas pracy w domu. To jest niezwykle wymagające zadanie i niezwykle wymagające wyzwanie, z którym trzeba się zmierzyć. Ja przepracowałem szesnaście lat w korpo, więc wiem, jak to jest, kiedy ma się kolegów w biurze, kiedy ma się raporty szefa, targety, deadline'y i te wszystkie rzeczy, które nas otaczają, ale zdarzyło się tak w moim życiu, że dwa lata temu ostatni raz zamknąłem drzwi korporacji, od tego czasu pracuję z pozycji domu. Jest na pewno dużo trudniej, dużo więcej wyzwań, ale także sama mobilizacja jest zdecydowanie inna. Jeżeli pracuje się dla kogoś, pracuje się inaczej. Ja pracuję w tej chwili na swój rachunek już od dwóch lat i pewne rzeczy musiałem ogarnąć, żeby być lepiej zorganizowanym i żeby faktycznie mieć efekty, które są w stanie zagwarantować mi utrzymanie się na powierzchni właśnie w ten sposób. I teraz chciałem powiedzieć o takich swoich podstawowych patentach, które stosuję po to, żeby po pierwsze nie zwariować, po drugie, żeby być kreatywnym, a po trzecie, żeby ważne rzeczy zrobić, zrealizować w skali dnia, tygodnia, miesiąca, jednocześnie rzeczy, które przynoszą mi efekty i które właśnie pozwalają na to, że jestem niezależny i mogę działać na własną rękę i być swoim szefem. Zatem zaczynajmy. Praca z pozycji domu wiąże się z niesamowitymi czynnikami, których do tej pory nie mieliśmy z pozycji pracy. Na przykład żona, dzieci, Netflix, Facebook, dodatkowo porządki, lodówka i wszystko, co właśnie wiąże się z domem. Pies, kot i tak dalej. Więc tutaj musimy też być na tyle świadomi i na tyle rozgraniczyć pewne rzeczy, żeby móc po pierwsze nie zwariować, a po drugie, żeby móc pracować też efektywnie. Po pierwsze, nasza poranna rutyna, nasz tak zwany rytuał. Rutyna to jest bardziej stwierdzenie amerykańskie, my mówimy rytuał. Czyli wstajemy o tej samej porze, nastawiamy zegarek, tak jakbyśmy szli do biura, tak jakbyśmy wychodzili z biura, przebieramy się w ciuchy, bierzemy prysznic, golimy się lub nie golimy, ale jemy śniadanie i przystępujemy do pracy. Druga rzecz, która jest bardzo ważna, żeby wstać odpowiednio wcześnie, zanim dzieciaki się zbudzą, zanim trzeba będzie wyprowadzić psa i wszyscy domownicy zdążą nam przewrócić dzień właśnie do góry nogami, więc jeżeli wstaniesz na przykład dwie godziny przed dziećmi, już masz dla siebie co najmniej dwie godziny i możesz w tym momencie, w tym czasie zrealizować te najważniejsze czynności w ciągu dnia. Dlatego ten rytuał poranny jest bardzo ważny, a to się wiąże z tym też, żeby położyć się odpowiednio wcześniej. Jeżeli położysz się o drugiej w nocy, nie wstaniesz o siódmej czy o wpół do siódmej, ale jeżeli położysz się o dwudziestej trzeciej, jesteś w stanie spokojnie obudzić się o szóstej czy o szóstej trzydzieści i już działać w sposób efektywny co najmniej dwie godziny, zanim twoje dzieciaki zbudzą się, wstaną i zaczną harcować. Druga rzecz, która jest bardzo ważna, to jest miejsce, twój spot, z którego będziesz pracować.
Nie ogarniesz tematu, jeżeli będziesz pracować w pozycji horyzontalnej na kanapie. To musi być miejsce twoje, gdzie możesz zostawić swoje rzeczy, gdzie nie będą rozpraszały cię pewne czynności, a jednocześnie gdzie wchodzisz i wychodzisz, tak jak do biura, czyli idziesz z przeznaczeniem do, do pracy w to miejsce, ale także z niego wychodzisz, oddalasz się od tego miejsca i masz przynajmniej poczucie takie, że zakończysz pracę i że to, to zadanie zostało wykonane. Kolejna rzecz to jest rozgraniczenie pomiędzy życiem prywatnym a pracą i tutaj nie ma się co czarować, będzie nam to zakłócenie bardzo doskwierało, przynajmniej w początkowej części, w początkowej fazie, ale też nie możesz zrobić tak, żeby całkowicie przenieść się w, w pracę, kiedy na przykład mówi do ciebie żona lub dzieciaki, ale jednocześnie nie możesz też całej uwagi poświęcać swoim bliskim, więc trzeba po pierwsze komunikować się z nimi i zapowiedzieć im, że teraz słuchajcie, tata przez dwie godziny na przykład pracuje i nie będzie mógł z wami się bawić i odpowiadać na pytanie. To samo dotyczy partnera, partnerki, małżonka, małżonki, z którymi, których nie, nie będziemy w stanie wysłuchać przez najbliższą godzinę czy półtorej godziny. To jest bardzo ważne z tego punktu widzenia, że komunikacja w tym, w tym wydaniu jest naprawdę kluczowa i komunikacja odgrywa tutaj ważną, właściwie kluczową rolę. Jeżeli nie będziemy komunikowali, może dojść do wielu sytuacji, które są sytuacjami no, gorącymi, do wielu spięć, a nawet dzieciaki, jeżeli zakomunikujemy im to w sposób jasny, wyraźny, zrozumiały, będą, przyjmą do wiadomości, że tata jest zajęty, bo musi pewne rzeczy w tym czasie wykonać. Pracując z pozycji domu, możesz zupełnie inaczej rozłożyć sobie dzień. Jeżeli masz najwięcej energii, zanim dzieci wstaną, możesz zrealizować te najważniejsze rzeczy, które niekoniecznie są łatwe, proste i przyjemne. W tym pie-, w tej pierwszej fazie, kiedy masz najwięcej energii, najwięcej siły, nikt ci nie przeszkadza, jesteś rano i skupisz się faktycznie rano, skoncentrujesz, możesz załatwić te najważniejsze rzeczy. A później e, da, drugą, drugi blok pracy możesz rozłożyć już na te zajęcia bardziej rutynowe, do których jesteś przyzwyczajony, przyzwyczajona, które przychodzą ci łatwiej niemal z automatu i dzięki temu ogarniesz sprawy bieżące, ale te najważniejsze już masz za sobą. Na trzecim miejscu możesz zostawić w ciągu dnia sprawy, które możesz załatwić na przykład jutro, ale fajnie, jeżeli załatwisz dzisiaj, dlatego że one pozwolą ci też na to, że jutro będzie łatwiejsze dla ciebie, że będzie przyjemniejsze i ten kolejny dzień będzie też wydawał się na horyzoncie zupełnie inny i dużo łatwiejszy dla ciebie. Dlatego czasami jest dobrze podzielić dzień pracy na dwie lub trzy części, w zależności od ciebie. I teraz przejdziemy naturalnie do przerw w pracy.
Pracując z pozycji domu nie unikniesz przerw, dlatego że przyjedzie listonosz, przyjedzie pani z gazowni, czy pan inkasent i tak dalej. Wiele rzeczy, wiele rzeczy się dzieje w ciągu dnia. Nie unikniesz pewnych przerw, ale to samo się dzieje w biurze. Tam też są przerwy, tam są też rozmowy z kolegami, koleżankami, macie też posiłki czy kawę, czy inne sprawy. Tutaj możesz rozłożyć to zupełnie inaczej. Możesz na przykład zafundować sobie piętnaście minut gimnastyki w przerwie, żeby się lepiej poczuć, albo trochę ćwiczeń, czy sesję jogi, czy rozciągania, czy parę pompek. To jest fantastyczne, że sam możesz regulować twój rytm dobowy, ale faktycznie dwa lub trzy bloki są kluczowe. Ja zwykle rozkładam właśnie mój dzień na trzy bloki. Pierwszy dzień jest blokiem porannym, kiedy odwożę dziecko do szkoły. Następnie idę na pół godziny z psem na spacer i od dziewiątej mniej więcej do trzynastej mam ten, mam ten pierwszy blok, kiedy robię rzeczy najważniejsze, czyli albo przygotowuję, czy nagrywam content, treści dla swoich widzów, albo przygotowuję sprawy związane ze szkoleniami, czy też strategię układam, bo mam właściwie wiele zadań. Staram się kierować w sposób najważniejszy. Dla mnie najważniejszą rzeczą jest produktywność, czyli żeby cztery treści co tydzień z siebie dać swoim widzom, żeby przekazać swoim widzom. A druga rzecz, żeby strategicznie do tego podejść, czyli na przykład opanować takie mechanizmy, czy wdrażać takie mechanizmy, które pozwolą mi nam później, pozwolą mi później na automatyzację procesów, czyli na przykład sekwencję mailową, albo darmowe kursy, czy darmowe treści w formie lead magnetów, które pozwolą mi zbudować grono moich odbiorców poprzez listę mailingową i tak dalej, i tak dalej. Te właśnie rzeczy są dla mnie najważniejsze i dlatego w pierwszym bloku te rzeczy biorę pod uwagę i umieszczam je w swoim dniu. W dru- na drugim punkcie mogę powiedzieć o samokształceniu, jest to dla mnie równie ważne. A trzeci punkt to jest sprzedażówka, który nie, niekoniecznie muszę realizować codziennie, ale sprzedażówkę mogę realizować na przykład dwa, trzy razy w tygodniu poprzez albo danie czegoś za darmo, albo poprzez ogłoszenie lub też konkurs lub tego typu rzeczy. Sprzedażówka, która nie jest do końca sprzedażówką, czy nie jest kojarzona ze sprzedażą, ona jest w tej trzeciej kolejności, ale codziennie staram się zrealizować trzy rzeczy. Po pierwsze rozwinąć siebie, stworzyć treści, które dadzą mi albo publikę, czyli swoją widownię, albo, albo dadzą mi przynajmniej, e, zbudują mi pewną wartość. Druga rzecz to jest właśnie samokształcenie i trzecia rzecz to jest sprzedażówka. Nawet jeżeli czegoś nie sprzedaję czy oferuję, to przygotowuję sobie pewne rzeczy, na przykład lead magnet. Idąc właśnie tym krokiem, uważam, że warto przynajmniej na trzy części podzielić ten dzień i czasami jest tak, że ważne rzeczy załatwisz naprawdę szybko, jeżeli się nad, nad tym skoncentrujesz i twój dzień wcale nie musi wynosić ośmiu godzin.
Może się okazać, że na przykład w cztery pięć godzin załatwisz dużo więcej niż w ciągu ośmiu godzin w biurze. Jeżeli odpowiednio do tego podejdziesz, skoncentrujesz się, ale będziesz mieć też dużo energii. Na pewno ważne jest, żeby robić przerwy i żeby też się dobrze odżywiać, żeby nie było takiej sytuacji, że jesteś cały dzień na snickersie albo cały dzień nic nie jesz. Nie, trzeba zadbać o siebie i trzeba zadbać o odpowiednie rozłożenie też w ciągu dnia energii, czyli żeby systematycznie dostarczać posiłki, nie tak, że nie jem śniadania, dopiero o siedemnastej coś zjem. Przez cały dzień małe posiłki, małe posiłki, które pozwalają na to, że metabolizm cały czas jest rozbujany, tak, pali się tak jak w małym piecyku, ale mocnym ogniem. I druga rzecz, żeby nie wrzucać na sam koniec dnia obfitego posiłku. Pracując z domu, możesz sobie to regulować i to jest fantastyczne, że faktycznie możesz przejść na przykład ze słodyczy na warzywa i owoce, co pozwoli ci po pierwsze zdrowo się odżywa, od, odżywiać, mieć lepszą formę, a jednocześnie zachować właśnie ten poziom energetyczny na tym, tym samym mniej więcej na tych samych wartościach i uniknąć skoków insulinowych w ciągu dnia. Dzięki temu także wieczorem możesz przysiąść na przykład na pół godziny czy godzinę i mieć naprawdę dobre efekty. Kolejna rzecz to planowanie. Jeżeli nie pracujesz od ósmej do szesnastej czy od dziewiątej do siedemnastej, możesz zaplanować sobie, jeżeli nie masz ciągle zebrań, targetów wiszących nad tobą, możesz zaplanować sobie nawet w skali tygodnia swoje zadania i to jest naprawdę genialne, dlatego że możesz rozłożyć to fantastycznie i dużo więcej zrobić niż w takich sytuacjach, kiedy masz presję swojego szefa, czy właśnie zebranie, czy podróże służbowe. Jeżeli jesteś w domu dłużej, to jest kwestia tylko obrania strategii i właśnie zaplanowania dłuż, dłuższoterm-, długoterminowego. Niekoniecznie jest to termin jednodniowy, ale możesz planować nawet całe tygodnie i wychodzi to zdecydowanie lepiej. Na przykład większe projekty typu napisanie czegoś większego, czy to praca naukowa, czy napisanie jakiegoś większego opracowania, czy nagranie czegoś dla swoich ludzi, dla twoich pracowników, czy przygotowanie jakiegoś większego materiału, który, który nie tylko ciebie rozwinie, ale ich, to naprawdę są genialne projekty, które możesz właśnie zrealizować poprzez pracę w domu, dlatego że masz ten czas, kiedy możesz zaplanować i nie ma tej sytuacji, że codziennie coś cię rozprasza w biurze. I ostatnia część już tych rzeczy, o których warto wspomnieć, to przede wszystkim, żeby nie siedzieć cały czas na Facebooku, żeby rozgraniczyć czas pomiędzy mediami, gdzie doniesienia są coraz gorsze, wiadomo, Facebookiem i fake newsami, a naszą pracą, dlatego że to skutecznie nas wybija z równowagi. Dlatego warto mieć osobę, która nas poinformuje, jeżeli jakaś krytyczna sytuacja faktycznie zaistnieje, po to, żebyśmy mogli od tych newsów się odłączyć i żebyśmy mogli faktycznie skupić swoją energię, uwagę nad czymś produktywnym, niekoniecznie żyć cały czas coraz gorszymi doniesieniami, tylko właśnie skupić się na ważnych rzeczach, bo pamiętaj, że każdy kryzys kiedyś minie i trzeba będzie żyć dalej. A jeżeli w tej chwili zejdziemy na poziom, na kolana, będzie nam dużo trudniej podnieść się i zacząć coś od, od początku, czy właśnie zacząć realizować kolejne przedsięwzięcia skutecznie. Jeżeli teraz już się do tego przygotujesz, będzie ci dużo łatwiej i wyprzedzisz na pewno wiele osób, które dopiero będą podnosiły się, jak cały kurz opadnie. No i kolejna sprawa to jest komunikacja. Komunikacja, komunikacja jest bardzo ważna, dlatego że samotność doskwiera. Jeżeli nie otaczają cię bliscy, pies, kot, żona, dzieciaki, tylko jesteś w, z tej drugiej strony barykady, czyli w samotności pracujesz z pozycji domu, a wcześniej byłeś, byłaś otoczona właśnie w korporacji ludźmi zewsząd, będzie ci na pewno mega trudno, dlatego wybierz sobie też dodatkowe opcje w postaci telefonu do przyjaciela. Czy to jest właśnie poprzez FaceTime, czy to jest telefon do kogoś bliskiego, ale ma to być real, realna rozmowa, czyli rozmowa na żywo, to nie ma być czat, tylko przynajmniej dwie rozmowy towarzyskie w formie takiej wymiany informacji dziennie pozwolą ci nie zwariować i pozwolą ci utrzymać formę. Mam nadzieję, że te czynniki, o których powiedziałem, te tak zwane patenty, pomogą ci trochę przetrwać ten najtrudniejszy czas. Pamiętaj, że nawet najgorsze czasy mijają i jest, musi być lepiej, dlatego trzeba nastawić się też pozytywnie i myślę, że to, co jest do zrobienia, to przede wszystkim dobra organizacja, strategia i długofalowe działanie i planowanie, dlatego że to są takie sprawy, które przynoszą w dłuższym czasie świetne wyniki. Życzę Ci tego, żeby zachować równowagę. Oczywiście jest czas na pracę, jest czas też na przyjemności, ale nie ma co popadać też w taki nastrój bardzo przygnębiający, bo wiele rzeczy można zrobić, na przykład zacząć pisać swoje opowiadania, czy książkę, czy przeczytać coś ciekawego, niekoniecznie cały czas siedzieć z nosem w Netflixie, na Facebooku, czy w newsach, które nas co chwilę dopadają. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i widzimy się już niedługo w kolejnym epizodzie. Trzymaj się, do zobaczenia, cześć!